Siema. Siedzę sobie teraz i przyszło mi do głowy, że mam wam, może bardziej do serca, a że mam wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie narzekaj. Nie narzekaj. Słuchajcie, to jak Izraelici szli przez tą pustynię, kiedy ta odległość naprawdę była nie tak duża, która mogła im zająć ułamek tego, co im zajęło, czyli czterdzieści lat. Ym... <clears throat> Stało się tak dlatego, że oni byli wiecznie niezadowoleni, wiecznie mieli złą perspektywę, narzekali i słuchajcie, ja wam już reklamowałam tą książkę, ale to jest ten moment, żeby jeszcze raz ją pokazać tu do przodu, bo tam będzie naklejka. Twórcza moc języka. I teraz e, bardzo dużo też o tym mówi taka pastorka, którą jeśli ktoś, jeżeli znacie język angielski, ona teraz wydała najnowszą książkę, chyba przedwczoraj, i ja ją będę zamawiać, a to jest jej wcześniejsza książka, Pastor Real Talk Kim. Tutaj jest You Gotta Get Up. I ona bardzo dużo mówi o, e, o takim holistycznym wstawaniu z kolan, gdy nam się życie posypało. I jak znasz język angielski i jesteś taką osobą, to ci serdecznie to polecam, bo ona wyciągnęła naprawdę mnóstwo ludzi z tragicznych położeń właśnie dzięki temu, że powiedziała to, o czym mówi Biblia. To, o czym mówi Słowo Boże. I Real Talk Kim a, miała też bardzo tragiczne położenie w życiu. Była po rozwodzie z dwójką dzieci, samotnie wychowywała, musiała wrócić do rodziców, zwolnili ją z pracy i w ogóle nieciekawa sytuacja. I ona zaczęła nagrywać. Ona zaczęła nagrywać coś, co chciałaby, żeby pomogło jej i w ogóle tak z Ducha Świętego. I to poszło wiralem a po całych Stanach Zjednoczonych i ja ją śledzę i obserwuję od no, kilku ładnych lat. I słuchajcie, i teraz jest taki happy end, bo ona znalazła męża, bardzo wierzącego człowieka i wzięli ślub. Razem jeżdżą po świecie i głoszą, w sensie ona, ona jest pastorką, ma kościół. I w tej książce, którą wam pokazałam, jest mega dużo świadectw ludzi, którzy posłuchali się tego, co mówi Kim. A Kim a bardzo zwraca uwagę na język.
na to, co my mówimy. I słuchajcie, tak naprawdę ja wiem po moim życiu, że nie da się wyjść z jakiegoś tam dołka, jeżeli ty cały czas kopiesz, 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 kopiesz i cały czas mówisz o tym, jak, jak jest źle, jak nie wiem, jak cię coś drażni, jak cię coś boli i tak dalej, i tak dalej. I um, można by to podciągnąć pod to Boże Prawo Przyciągania, pod tą książkę, którą, gdzie ja ją tutaj mam? Zaraz ją wam poszukam. Przed chwilą miała. O, jest. E, pod tą książkę, którą napisał Tomasz. Tomasz Dorożała. Bardzo hejtowany, ale bardzo lubiany przeze mnie, który ma mega nauczania i dla osób, które hejtują, to po prostu nie słuchały całych nauczeń, ale właśnie to jest w tym wszystkim, słuchajcie, bardzo ważne, że jeżeli, mm, tak jak Biblia mówi, kto ma, będzie miał dodana, kto nie ma i to zabiorą, więc jak ty stajesz, mm, stajesz i wypowiadasz, w ogóle nasze słowa są twórcze, bo jesteśmy stworzeni na Boży obraz i podobieństwo. I Bóg wiele razy o tym mówi, że życie i śmierć są w mocy języka, języka, tego co wypowiadamy. I jeżeli chcesz mieć lepsze życie, jeżeli chcesz się wydostać z dołka, a tylko kłapiesz o tym, że jesteś w dołku, jak ci źle, jak cię wszyscy skrzywdzili, to ty nie jesteś nową osobą w Jezusie Chrystusie. Bo jest powiedziane, że um, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. I w tym wypadku to tak nie wygląda, jakby żył w tobie Chrystus, tylko jakbyś był takim kolektywem bolesnych wspomnień z twojego życia. I ja rozumiem, że dusza, czyli nasze emocje, nasze uczucia i to wszystko ma się uzdrawiać i że to jest proces, ale mamy robić krok wiary, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. A wiara jest pewnością tego, co się spodziewamy, tak mówi Biblia. I jeżeli ty w tej drodze wiary um, nic innego nie robisz, jak powracasz do minionych rzeczy, Biblia też mówi, wydarzeń minionych nie wspominajcie, nie wracajcie tam. Po co? Po co? To jeżeli ty... Mm, to wygląda tak, jak było z przebaczeniem. Ja wam to tłumaczyłam na przykładzie kupy, kupa się spodobała, z tego co słyszałam, więc lecimy dalej. Tak jakbyś umazał się w kupie, umazała, wyszła, umyła się i zaś do kupy, i zaś umyła, i zaś do kupy. Więc to tak nie działa. I słuchajcie, nie da rady. Nie da. Nie da. To możecie się zamodlić o to. Od razu mówię. Od razu mówię. Można się zamodlić o przełom, o zmianę, o cud.
Ale jak ten cud się w twojej buzi, w twoich ustach nie zadzieje, to się nic nie zdziała. I nawet jeśli jesteś w tym miejscu, w którym nie jest fajnie, to masz mówić z wiarą. Twoje usta mają nie wypowiadać tego, co ty widzisz, tylko to, co, w to, co ty wierzysz. I Biblia też, e, Jozue i Kaleb, e, Biblia mówi, że kto słaby, niech mówi, jestem silny. To są, to są, to są afirmacje. To są afirma-, afirmacje są z Biblii. Afirmacje są biblijne, zanim e, diabeł i, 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 i sza, e, szatan to diabeł. E, zanim zostaliśmy zakłamani, że to New Age takie fajne rzeczy sprzedaje. Nie, oni kradną, a nie, a nie dają taką oryginałkę. To jest podróba. Wiem, bo byłam w New Age'u, byłam i wiem, że to jest śmiercionośne na dłuższą metę. Chwilę jest fajnie, chwilę jest taki wow, taki zachwyt, mogę wszystko, ale to wszystko skończy ci się, jak rypniesz na plecki i jak cię życie położy. Hmm? To tylko na chwilkę jest fajnie. E, a potem jest pierdyknięcie. I, mm, i słuchajcie, jeżeli ty oczekujesz CUDU, a nie robisz kroku wiary, słuchajcie, my jesteśmy, ja to cały czas powtarzam, we wszechświecie opartym na wierze. Taki jest świat stworzony przez Boga. Chcesz coś mieć, musisz mieć wiarę. Nie masz wiary, nie masz. W liście chyba do Jakuba jest powiedziane, że człowiek o rozdwojonym umyśle niech nie myśli, że otrzyma coś, cokolwiek od Pana. Tak? Nie ma, że o, ja wierzę, że Bóg mi pomoże, a za chwilę o, nic się nie dzieje, modlę się już, kurczę, drugi tydzień i się nic nie dzieje. Tak? Um, bo nie modlisz się z wiarą. Jest jeszcze kilka tam sytuacji, które mogą przeszkodzić, ale dobra, na inszy czas. Więc zanim będziesz chcieć CUDU zewnętrznego, żeby się nagle twoja sytuacja, nie wiem, e, życiowa, żebyś poznała, nie wiem, męża, a mówi, ale jestem brzydka, beznadziejna jestem, a ja tyle złego przeżyłam, tak mnie te chłopy źle traktowały. No dobra, manifestujesz zło, no dobra, no, no chcesz, to masz. Um, jak nie masz pieniędzy, ale mówisz, że nie masz pieniędzy, a nie ogłaszasz Bożych obietnic w Bożym Słowie zawartym, tylko o, ja nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy. Jeżeli jesteś chora i skupiasz się na tym, że jesteś chora, o ja, ja choruję i tu operacja, i tam operacja, i tyle leki kosztują, ojej, co ja biedna pocznę.
I tylko to wypływa z twoich ust, twoje usta tworzą. Jak te usta twoje produkują te choroby, te biedy, te rozczarowania, te porzucenia, ten mnie porzucił, tamten mnie porzucił, tu jest źle, tam jest źle, a tam jest jeszcze gorzej. Ja w ogóle taka, nie wiem, spuszczona w kiblu, taka porzucona i w ogóle nikt mnie nie chce. I jak, jak ty tak, tak mówisz, no to tworzysz. To ty tworzysz. Ty po prostu z wiarą, bo ty generalnie Biblia mówi, z obfitości serca mówią usta, więc niech nikt nie mówi, że a ja nie miałem tego na myśli, ja nie miałem tego na myśli. To co, manipulujesz ludźmi, że mówisz, ale ja jestem brzydka, ale ja jestem brzydka i co, oczekujesz, że ktoś powie, nie no weź przestań, piękna jesteś. No bzdura. To jest manipulacja, to jest kłamstwo. Więc jak chcesz CUDU, to niech ten cud się tu zacznie, tu. A potem będzie dalsza część.